Witam Cię serdecznie, z tej strony powiem tylko raz. Dziś chciałem Cię zachęcić do wzięcia udziału w akcji Ruszaj Pomagaj. Na czym polega ta akcja? Akcję organizuje Samsung i wystarczy pobrać sobie na dowolny telefon z dowolnym systemem operacyjnym aplikację Samsunga. I jak idziemy po prostu sobie na spacer, czy idziemy sobie na zakupy, wystarczy włączyć taką aplikację i za każdy przebyty kilometr Samsung da dzieciom na wakacje 1 zł. I tutaj ja sam osobiście biorę w tej akcji. Wczoraj testowałem sobie tę aplikację na swoim telefonie i tu są moje rezultaty, czyli taki mój wynik, który wczoraj osiągnąłem, bo jest limit dzienny, czyli 10 zł, czyli wczoraj po prostu idąc z dzieckiem sobie na spacer, czy idąc na zakupy, uzbierałem kwotę 10 zł, czyli tutaj można bardzo mocno pomóc. Jeśli nas będzie dość dużo osób, możemy ofiarować dzieciom świetne wakacje. Jak widać, polski team, polska strona jakby zebrała 44 453 zł w bardzo prosty sposób. Puszczę Ci teraz taki krótki zwiastun, czyli krótki film, który pokazuje, jak się dołączyć do akcji, w jaki prosty sposób po prostu możesz pomóc. Puścimy sobie filmik.
Ruszaj pomagać. Ściągnij aplikację olimpijską Samsung Hope Relay.
Każdego dnia jeden przebyty kilometr Samsung zamieni w złotówkę na wakacje dla dzieci ze Stowarzyszenia SOS Wioski Dziecięce.
Ruszaj pomagać z Samsung Hope Relay.
Skąd pobrać aplikację? Aplikację możesz pobrać sobie ze strony, wystarczy wejść na stronę samsung.pl. Oczywiście fajnie, jak sobie zintegrujesz to z Facebookiem, tak jak ja to zrobiłem, wtedy będziesz mógł powiadomić swoich znajomych, będziesz mógł stworzyć własną drużynę. Jeśli chcesz dołączyć do mojej drużyny, wystarczy wpisać GVO, przerwa, Polska i wtedy dołączysz do mojego teamu i będziemy razem zbierać fundusze na ten szczytny cel. Pomaganie chyba moim zdaniem nigdy nie było takie proste. Dzięki tej aplikacji możesz to <laughs> zrobić w śmieszny sposób, czyli robiąc codzienne czynności, czyli idąc do pracy, czy idąc na zakupy. Jeszcze raz polecam tą aplikację, jeszcze raz polecam wesprzeć tą akcję, bo uważam, że ta akcja jest genialna i trwa ona do momentu rozpoczęcia igrzysk, czyli chyba zostało jeszcze 11 dni w takim razie. Także zapraszam do zabawy, zapraszam do udziału, zapraszam do dołączenia do mojego teamu. Razem pomożemy więcej, razem pomożemy więcej dzieciom. Szczególnie, że tu funduje Samsung, nikt nas nie kosztuje, aplikację sobie można pobrać, wystarczy ją tylko włączyć. Dziękuję jeszcze raz, powiem to tylko raz. Do zobaczenia następnym razem.